Ten motocykl nie skręca. Dźwignia jest delikatnie gumowa i w sumie to nie za bardzo hamuje. Wydaje się, że na motocyklu jeździ się jak na rowerze. Sam bym go nigdy nie kupił. Dzisiaj na Motobandzie motocykl, który bardzo często jest odpowiedzią na to, jaki motocykl wybrać na początek, czyli Suzuki S V sześćset pięćdziesiąt S drugiej generacji. S V pierwszej generacji została zaprezentowana w dziewięćdziesiątym ósmym roku i od dziewięćdziesiątego dziewiątego roku motocykl był produkowany do dwa tysiące drugiego w dwóch wersjach: N C, czyli Golasie, i S C, czyli w wersji sportowej. Model był takim hitem sprzedaży, że Suzuki nie nadążało z produkcją. Druga generacja jest produkowana od dwa tysiące trzeciego roku do dwa tysiące dwunastego i również występowała w dwóch wersjach, czyli N C i S C, którą tutaj mamy. Dwie największe różnice pomiędzy pierwszą i drugą generacją to rama i wtrysk. Jeśli chodzi o zmianę ramy, wynikało to przede wszystkim z tego, że tego typu ramę produkuje się dużo szybciej i dzięki temu producent wyrabiał się z zamówieniami. W pierwszej generacji mieliśmy charakterystyczną ramę rurową spawaną, a tutaj jak możecie zobaczyć, rama jest bardziej kanciata i jest zrobiona w technologii wtryskowej. Druga zmiana to wymiana gaźników na wtrysk, przede wszystkim ze względu na normy spalin. Model S V od początku chłodzony był cieczą, ale w drugiej generacji doszła jeszcze chłodnica oleju. Silnik pozostał ten sam, czyli dwucylindrowa V, jednak jego moc się zmieniła o jeden koń i tutaj mamy siedemdziesiąt dwa konie i sześćdziesiąt pięć niutometrów. V, którą mamy w tej ramie, jest bardzo elastyczna. Przy dwóch tysiącach zaczyna tu się już cokolwiek dziać, motocykl nie jest nerwowy, nie dostaje padaczki i jeśli mamy akurat jakiś korek i chcemy powoli jechać w korku, to nie ma problemu, na tym motocyklu można to robić.
Robimy trochę nieładnie. Wpieprzymy się przed Elkę.
W okolicach trzech czterech tysięcy motocykl dostaje wigoru, a powyżej pięciu, sześciu to już idziemy pełnym ogniem. Góra, czujemy, że tu jest tu lekki niedosyt. Można by się zastanawiać, czy ten silnik wytwarza jakieś drgania. Tak, szatan tutaj zagląda poniżej dwóch tysięcy i faktycznie motocykl robi się delikatnie nerwowy. Wygląd S V-ki jest ponadczasowy. Patrząc od przodu, motocykl wydaje się dość szeroki, jednak w momencie, kiedy siadamy za kierownicą, okazuje się, że motocykl jest dość wąski i mamy takie delikatne wrażenie, że jedziemy na rowerze. Potęguje to to, że motocykl jest dość niski, nie ma problemu przy takim wzroście jak ja mam, żeby sięgnąć pełnymi nogami do ziemi i dodatkowo kierownica, która chodzi bardzo delikatnie, jeszcze bardziej potęguje ten efekt.
To wszystko jeszcze jest spotęgowane przez wagę tego motocykla, bo motocykl gotowy do jazdy To jest około sto dziewięćdziesiąt kilo.
Coś, co jest chyba takim znakiem rozpoznawczym, jeśli mówimy o S V C drugiej generacji, to oczywiście dupa tego motocykla i podwójna LEDowa lampa. I ogólnie motocykl jest bardzo ładny, ale jest jedna rzecz, która psuje wygląd tego motocykla, a mianowicie wydech. Ja mam takie wrażenie, że ktoś jak projektował ten motocykl, to popatrzył na niego i mówi, on jest za ładny, tu coś trzeba zepsuć, ładnie mówiąc. I zrobił to ten wydech, a dodatkowo w tym modelu mamy akcesoryjny wydech bardzo znanej włoskiej marki Rambo, albo Rambo, jak to woli. Wydech brzmi bardzo ładnie i co ciekawe, przy odpuszczaniu bardzo fajnie strzela. Podobnie jak wygląd motocykla, również kokpit jest ponadczasowy. Jest on podzielony na dwie części. Do góry mamy analogowy obrotomierz, a na dole cyfrowy wyświetlacz, na którym znajdziemy takie informacje jak prędkość, temperatura silnika czy zegarek. Dookoła mamy kontrolki, które są bardzo dobrze widoczne.
Czego mi brakuje, to tego, żeby był tutaj wskaźnik biegów. Myślę, że osoby początkujące też bardzo chętnie taki wskaźnik by zobaczyły. Uuu. Bardzo chętnie taki wskaźnik by zobaczyły.
O tym motocyklu w internecie można przeczytać wiele bzdur. Jedną z rzeczy, którą można tam przeczytać, to to, że jak w zakręcie odpuścimy manetkę, to hamowanie silnikiem jest na tak wysokim poziomie, że można się wywalić. I wiecie co? Zrobiłem to dzisiaj i jak widzicie, motocykl jest cały, ja też jestem cały. Kiedy porównamy to do dwucylindrowego rzędowego silnika, to ja bym nie powiedział, że to jest faktycznie aż tak mocno w tym motocyklu zauważone. Czujemy, że odpuszczając manetkę, motocykl dość znacznie spowalnia, ale nie robi tego w żaden sposób chamsko. Wydaje mi się, że to całe hamowanie tym silnikiem spotęgowane jest przez działanie zawieszenia. Kiedy odpuszczamy manetkę, silnik robi swoje, a zawieszenie nurkuje. I w drugą stronę, kiedy gwałtownie mu dodamy gazu, to zawieszenie wyjeżdża i znowu mamy efekt pływania. Żeby wyeliminować jakby wadę samego zawieszenia, dołożono regulację napięcia wstępnego zarówno z przodu, jak i z tyłu. I choć mamy tą regulację i możemy to zawieszenie skręcić na maksa, to nie do końca jesteśmy w stanie wyeliminować właśnie ten efekt pływania tego zbyt miękkiego zawieszenia. Większość użytkowników z czasem po prostu wymienia sprężyny na dużo bardziej progresywne. Jeśli chodzi o samo zawieszenie, to z przodu mamy widelec teleskopowy, a z tyłu mamy monoszok. Zaleta, jaką ja widzę w tym zawieszeniu, to to, kiedy jedziemy po naprawdę złych drogach i są bardzo duże dziury, to czujemy się komfortowo. Z przodu znajdziemy dwie tarcze i na każdej dwutłoczkowy zacisk, z tyłu jedna tarcza i jednotłoczkowy zacisk. Hamulce można ogólnie powiedzieć, że są dobre. Tylny hamulec, klocki były niedawno zmieniane i faktycznie na samym początku miałem wrażenie, że dźwignia jest delikatnie gumowa, i w sumie to nie za bardzo hamuje. Ale z czasem troszkę się przyzwyczaiłem, dźwignia nadal jest gumowa, ale z czasem zacząłem ten hamulec dosyć dobrze wyczuwać i stwierdzam, że działa on całkiem dobrze. Jeśli chodzi o przedni hebel, pozostawia on trochę do życzenia. Nie ma problemu wyhamować z większej prędkości, to na krótkim dystansie. Nie miałem dzisiaj na całe szczęście hamowania awaryjnego, jednak myślę, że w tym przypadku trochę tym heblom by brakowało. Dla większości osób, które się na przykład przesiądą z mocniejszych motocykli, z motocykli, gdzie te heble faktycznie są takie zero-jedynkowe, to będziemy mieli lekki niedosyt. Jednak dla osoby początkującej, osoby, która zaczyna przygodę z motocyklem, myślę, że te hamulce będą pozytywne pod tym względem, że po prostu na pierwszej przejażdżce albo w jeden z pierwszych dni nie walniemy w hebel i się po prostu na motocyklu nie wywalimy. Wsiadając na ten motocykl, obawiałem się tego, że przez to, że tutaj mamy fałkę, to będzie on dość szorstki i po prostu chamski i będzie jeździło się mało przyjemnie, będzie szarpał. Jednak kiedy wsiadłem na ten motocykl, odpaliłem go i ruszyłem, okazało się, że pozycja jest dość niska, sportowa, trochę taka, jak to mówią, embrionalna i na dłuższą metę wydaje mi się, że będzie niewygodna. Jednak kiedy ruszamy tym motocyklem, przytulamy się do tego motocykla, to okazuje się, że jedzie się nim dość łatwo. Mamy klipony, to jest ważne, jeśli chodzi o pozycję sportową i faktycznie na tym motocyklu się składamy. Kiedy dochodzimy do zakrętu, to im bardziej się złożymy na tym motocyklu, im bardziej się do niego przytulimy, tym ten motocykl lepiej nas poprowadzi. Pokaże nam, jak pokonać zakręt. Wiadomo, że to my też musimy ten zakręt pokonać. Jeśli będziecie na tym motocyklu siedzieć prosto, bo też krąży taka opinia, że ten motocykl nie skręca. Nie wiem, jacy ludzie na tym motocyklu jeździli, jeśli jeździliście wyprostowani, bo uważacie, że ten motocykl w jakimś stopniu jest sport touring i pozycją jest taka pozycja, to nie dziwcie się, że on nie chce skręcić. Naprawdę do tego motocykla się trzeba przytulić, objąć go nogami, objąć go rękami i każdy zakręt bez problemu pokonamy. Kiedy go poprosimy, to on będzie przyspieszał. Kiedy nie potrzebujemy zrobić tego chamsko, odkręcamy tą manetę naprawdę delikatnie i ten silnik powoli, bardzo przyjemnie będzie się wkręcał na obroty. Ale jeśli będziemy potrzebować takiej chamskiej, nagłej mocy, bo musimy nagle coś wyprzedzić lub zrobić coś innego, to ten silnik też bardzo szybko się wkręci na obroty i to niezależnie jak nisko te obroty będą.
Mam zapiętą szóstkę. To z lekką nerwowością, ale motocykl bez problemu z tych trzech i pół tysiąca raźnie wkręca się na obroty.
Właścicielem tego motocykla jest mój dobry przyjaciel z czasów jeszcze szkoły gimnazjalnej, któremu dzisiaj powiedziałem jedną rzecz. Gratuluję Ci zakupu tego motocykla, ale sam bym go nigdy nie kupił. Nie dlatego, że mi się S V K nie podoba, tylko kupiłbym N-kę, bo jest przede wszystkim dużo wygodniejsza, pozycja jest bardziej wyprostowana. Naprawdę, dla mnie na tym motocyklu przy dłuższej jeździe po prostu najchętniej to bym se wziął i wyciągnął kręgosłup, chyba żelazkiem by pracował.
Takie, takie dla mnie jest to wrażenie. Ja wiem, że wiele osób, które ma u siebie eskę, powie, że jak ja przecież raz w miesiącu jeżdżę nad morze z żoną, z narzeczoną, z pankukami i ten motocykl świetnie nadaje się do turystyki. Ja wiem, Rometem Pony pięćdziesiąt też można zrobić trzysta kilometrów, ale po co się męczyć? Po co się męczyć, jak można wybrać motocykl, który się do tego nada troszkę bardziej. Wiadomo, jakąś osłonę wtedy do ręki by trzeba mieć, choć ta szyba, która jest tutaj, też za bardzo nie chroni. Takie jest moje zdanie, takie jest moje wrażenie. Motocykl, który stoi koło mnie, jest najlepszym dowodem na to, że nie wierzy do końca w to, co piszą w internecie. Oczywiście pomijając to, że to, co piszą na Motobandzie, jest samą prawdą. Chciałbym, żeby motocykle, które mają siedemnaście lat, a szczególnie motocykle, które trafiają do nas na testy, były w takim stanie, jak jest motocykl Michała. Osobiście gratuluję mu wyboru i tego, że kupił ten motocykl, bo moim zdaniem pierwszy sezon na tym motocyklu będzie jego najlepszym sezonem i zapamięta go naprawdę na długo i bardzo przyjemnie. Pamiętajcie o tym, żeby wbić na naszego Instagrama, na naszego Facebooka, na nasz portal. Oczywiście wpadajcie do sklepu i do zobaczenia w sezonie na drogach. Cześć i do zobaczenia w kolejnym teście motocykla używanego, bo robimy ich w tym roku bardzo dużo.